Witajcie serdecznie. Dziś chciałabym przedstawić Wam jeden z najbardziej fascynujących produktów koreańskiej firmy Atomy, Pure Spirulina sto procent. Ten produkt to prawdziwa rewolucja w świecie suplementów diety, która zdobywa coraz większą popularność na całym świecie. Przyjrzyjmy się bliżej, dlaczego warto zainteresować się tym niezwykłym suplementem. Pure Spirulina od Atomy to suplement diety w formie kapsułek, zawierający wyłącznie czystą spirulinę, mikroskopijną, niebiesko-zieloną algę, która rośnie w ciepłych wodach tropikalnych. Spirulina jest bogata w białko, witaminy, minerały, karotenoidy oraz przeciwutleniacze. Zawiera w sobie około siedemdziesiąt procent białka, co czyni ją jednym z najbogatszych źródeł białka roślinnego na świecie. Dodatkowo spirulina jest źródłem chlorofilu, który ma właściwości detoksykacyjne i wspomaga oczyszczanie organizmu. Suplement ten jest idealnym wyborem w przypadku osób pragnących wzmocnić swoje zdrowie i poprawić ogólną kondycję organizmu. Jest szczególnie polecany sportowcom, wegetarianom, weganom oraz osobom prowadzącym aktywny tryb życia. Dzięki wysokiej zawartości białka spirulina wspomaga regenerację mięśni i dostarcza niezbędnych aminokwasów. Jest również doskonałym źródłem energii, wspierającym osoby potrzebujące dodatkowej siły w codziennych obowiązkach. Zatem jak działa ten suplement diety? Spirulina działa wieloaspektowo na organizm. Przede wszystkim wspomaga układ odpornościowy, dzięki czemu organizm jest bardziej odporny na infekcje i choroby. Zawarte w spirulinie przeciwutleniacze neutralizują wolne rodniki, co spowalnia procesy starzenia się komórek. Spirulina pomaga również w obniżaniu poziomu cholesterolu L D L oraz podnoszeniu poziomu dobrego cholesterolu H D L, co korzystnie wpływa na zdrowie serca. Dodatkowo wspomaga ona kontrolę ciśnienia krwi oraz może przyczynić się do redukcji tkanki tłuszczowej. Stosowanie spiruliny jest niezwykle proste. Zaleca się przyjmowanie jednej czy dwóch kapsułek raz lub dwa razy dziennie, najlepiej przed posiłkiem, popijając dużą ilością wody. Regularne stosowanie spiruliny przynosi najlepsze efekty, dlatego warto włączyć ją do codziennej rutyny. Użytkownicy Pure Spiruliny firmy Atomy chwalą produkt za jego skuteczność i naturalny skład. Wielu z nich zauważyło poprawę samopoczucia, wzrost energii oraz lepszą kondycję skóry i włosów. Spirulina zdobyła również pozytywne opinie ze względu na swoje działanie detoksykacyjne i wspomagające trawienie. Użytkownicy doceniają także łatwość stosowania kapsułek oraz ich przystępną cenę.
Jeśli chcecie przetestować ten produkt, zwróćcie się do osoby, która dała Wam link do tego nagrania. Na slajdzie, który się teraz wyświetla, oraz w opisie znajdziecie informacje do kontaktu z nami. W tym miejscu zapraszam również do subskrybowania naszego kanału, gdzie znajdziecie inne materiały poświęcone produktom firmy Atomy. Pozdrawiam serdecznie.